Tebbe H S sto osiemdziesiąt. Rozrzutnik, który znacie już znakomicie, ale cieszy się on na tyle zainteresowaniem, że raz za razem trafia to na nowe testy. Zobaczcie, jakie dymy zrobił podczas tych ostatnich, a w międzyczasie przypomnimy Wam również opowieści Jurka o tej maszynie. Na wszystkich zainteresowanych kupnem, testami czy innymi informacjami o tym gigancie zapraszamy pod wskazany numer telefonu.
Tutaj znajdujemy się przed rozrzutnikiem marki Tebbe. Jest to niemiecki rozrzutnik, model H S sto osiemdziesiąt. Ten rozrzutnik oczywiście ma zawieszenie tandemowe na resorze parabolicznym. Jest to bardzo popularna maszyna wśród rozrzutników. Ten rozrzutnik posiada dwa walce poziome i na dole talerze rozrzucające. Masa materiału, materiał obornik jest e, mielony przez te dwa walce, spada to wszystko na talerze. Talerze z ogromną prędkością, z prędkością około pięciuset obrotów na sekundę rozrzucają materiał na zewnątrz. Z tyłu znajduje się deflektor, tak zwana e, kierownica rozrzutu. Oczywiście może być z lewej lub z prawej strony, lub mogą być dwie, e, dwa te deflektory. E, no i oczywiście bardzo mocna przekładnia, czternaście tysięcy niutonometrów. Rozrzutnik posiada oczywiście scentralizowane smarowanie i automatyczne smarowanie łańcuchów. Łańcuchy są dwurzędowe. Ten rozrzutnik wyposażony jest tak samo w zaczep kulowy F I osiemdziesiąt oraz wałek szerokokątny dla łatwiejszego, dla łatwiejszego, łatwiejszej pracy. No i oczywiście tu mamy przewody do podpięcia, pneumatyki i przewody hydrauliczne do sterowania, do podnoszenia klapy, posuwu i tak dalej.
Take it day by day.